Nie. Nagnar. O shit. Ale krapnie.
Witaj.
O masakra, ale krapę, jestem dead już, nie? No bank, jestem dead. Oczywiście, że jestem dead. Jestem dead jak nic, nie?
Pokażę.
<clears throat>
Ja im pokażę.
O shit. No to panu już dziękuję. Sekret? Nie sekret, please. Shit. Shit, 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 shit.
Przychodzę z
Gotowe.
Dobra.
Przychodzę z pustki.
Pokażę.
No z Drake'iem jest trochę ciężej.
Ja im pokażę.
W co? Ja pierdolę, gomuś, goń się, no. Wow. Byle przeżyć to, nie? Przydałby się Mal'Ganis na rękę, nie? O mój Boże, nie. Oj, jeny, masakra. <sighs>
Moja tarcza za Argus! Koniec jest bliski.
Gotowe.
Siema, Elvis. Siemka, siemka. O. Shit. Doktor Boom? Coin Doktor Boom? No kurde. Co to jest za porażka? Dobra. Okej. Tak, tak. Co ja mogę zagrać? O matko, Doktor Booma się muszę na pewno pozbyć.
Mam bestyjkę na celowniku.
No nic. Lipali jest, Elvis, słuchaj. Dawno nie było, ale praca już. Nic na to nie poradzę. Nice. Nice. O matko, nice. Ale jak nice. No. To mam się spodziewać fireballi, czy jak? Jezus. Jesus Christ. No, teraz pójdzie jakieś wombo combo, kurde. Nie mam wyboru, muszę zrobić tak. O, ja już się boję. O lol. Dobra. No. Teraz będzie bał się zagrać spele. Chyba że mam dwa firebale, no to jak jest pozamiatane. Ja tam się cieszę, że to mu się trafiło. Dobra, zobaczymy, jak to się potoczy. Nagnar.
Tak sobie myślę.
Okej, dzięki. Ale to jestem dead chyba, co? To mi chyba nic nie da. Okej. 6, tak? Cyk. Cyk. Musiałbym do... No nie wiem, co ja musiałem dostać, żeby to przeżyć? 4 życia. Jestem dead jak cholera. Chociaż mogę się niby odleczyć, więc... Dobra. Czyli w skrócie muszę kombinować, tak? O, to kombinujemy. A, na spokojnie, co ja muszę zrobić? Mogę zrobić tak. Perfekt. O, ja pierdzielę, perfekt. Jeżeli koleś nie ma Flame Strike'a, znaczy Fireball go ratuje, to jest... Nie mam czym się nawet odleczyć teraz. Masakra. Okej, ja zawsze mam takie szczęście, zawsze Ragnar rozwali mi twarz. O. To jeszcze nie jest taka najgorsza opcja w sumie. Teraz tak, jedno jest pewne, nie mogę się tapnąć. Niby jest dużo targetów. Teraz tak, czy mam liczyć na szczęście, czy nie? Ile jest? Mam 5 milionów. Robimy tak. I modlimy się, żeby koleś nie walnął w twarz, nie? No to liczymy na szczęście, że Ragi nie przewali mi w twarz.
Okej. <clears throat> Heal. Zmniejsza liczbę targetów. Wow. Pojechał. No. O lol, slebana, sragi. Jaka szkoda. Ho, ho, ho.
Do zagrania.
Lol, jaka gra. <laughs> Jaka gra. <laughs> Dobra. Czysty fart, Elvis, czysty fart, mówię ci. No. Czysty fart.